Hej kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do was z projektem Denko. Do tego filmiku zbierałam się bardzo długo, ponieważ tu nie miałam czasu, tu jakiś inny filmik chciałam nagrać, tu coś tam, tu nie miałam miejsca do nagrywania, ale w końcu przychodzę. E, I jeszcze jedną sprawę mam do was, ponieważ niektóre osoby e, prosiły mnie, żebym nagrała, e, czy nie nagrała, zrobiła rozdanie. Ale ja mam dopiero czterdziestu siedmiu widzów i tak to jest bardzo dużo dla mnie. Bardzo dużo ostatnio subskrybentów przybyło. Chciałabym, żeby na-, nadal przybywało. Ale po prostu rozdania nie chcę robić tak po prostu jak mam małka pięćdziesiąt widzów czy coś, ponieważ ja wydaję na to moje własne pieniądze i... I jednak nie chcę robić rozdania tam co chwilę, tak? Kiedy jest tu pięćdziesiąt widzów, tu pięćdziesiąt widzów, więc wolę zrobić na taką jakby okrągłą liczbę. I po prostu nasza umowa jest taka, że jak będzie sto widzów, e, to wtedy ja zrobię właśnie, e, rozdanie. I tak, i przychodzę dzisiaj do Was z taką wielką torbą ozdobną. Będę wyciągała prosto z torby, bo zawsze miałam poukładane, ale dzisiaj tak. E, tak zrobiłam, ponieważ jakoś tak n-, nie miałam czasu na układanie. I lecę szybko po kolei, ponieważ jest tego bardzo dużo. Pierwszą rzeczą jest to żel do higieny intymnej, Intimea. E, ten produkt mi się nie sprawdził, ponieważ jest to jeden wielki glut. E, fajnie się pienił, nie podrażniał, ale po prostu konsystencja jego była okropna. E, kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć w Biedronce, więc na pewno więcej go nie kupię. E, dalej, Isana, e, suchy szampon. E, zapach bardzo ładny. Jak wiecie, bardzo fajnie działa, unosi włosy u nasady. E, fajnie je odświeża i na pewno go odkupię, ponieważ ja już mam chyba trzecie opakowanie. E, dalej, dezodorant. E, ja tutaj nie będę sobie łamała języka, sami sobie przeczytajcie. E, bardzo fajny zapach, choć trochę duszący. Kupiłam go w Tesco za chyba jedenaście złotych. Ale był ok, jak go jeszcze kiedyś zobaczę, pewnie go kupię. I szampon z Isany kosztował, e, dziesięć. Tutaj mamy Colgate Max White One Active. Jak wiecie, ja bardzo lubię te pasty, są odświeżające, nie wybielają za bardzo, ale bardzo fajnie odświeżają tą jamę ustną. Teraz używam akurat Blend-a-med, czy tam Colgate, e, ale na pewno wrócę do tych past. E, dalej, Cien, szampon, e, przeciwłupieżowy. E, mówiłam wam, że on mnie na początku, e, przecią-, obciążył mi włosy, ale potem było w porządku. Jak wiecie, dla mnie szampon ma myć, odżywka ma robić resztę. Fajnie mył, potem już tych włosów nie obciążał, więc było ok. I kosztował chyba sześć złotych w Lidlu. Pasta kosztowała dziesięć. E, dalej żel Original Source Mango i Macadamia. Jak wiecie, Isana i te żele to są moje ulubione żele. Bardzo je lubię i na pewno do nich powrócę. E, dalej, e, płyn Listerine, bielsze zęby. Bardzo, bardzo lubię te, e, płyny, bardzo fajnie odświeżają tą jamę ustną, nie wypalają. I, i co? I kosztuje chyba około piętnaście złotych i jest naprawdę bardzo fajny. Przepraszam, że tak sobie poprawiam tą fryzurę, ale nie wiem, czy po prostu, e, jest w porządku.
E, dalej. Ziaja, szampon do włosów z łupieżem pokrzywowym. E, robił to, co robił, miał myć, e, mył. E, właśnie odżywka robiła resztę. Ja byłam z niego zadowolona. E, może kiedyś jeszcze odkupię. Garnier Ultra Doux, odżywka pielęgnacyjna, olejek z awokado i masło karite, włosy suche i zniszczone. Jedna z lepszych odżywek, które miałam, na pewno do niej powrócę, jest tania, kosztuje siedem złotych, więc jak najbardziej ok. Dalej, e, tutaj mam puste opakowanie po peelingu e, oliwkowym z Farmony. E, tutaj e, nic nie ma, dlatego że stał pod prysznicem, wszystko zlazło. Tutaj już nic nie ma. Bardzo fajny, bardzo fajnie pachniał oliwkami, chociaż nie każdemu może pasować. E, fajnie ścierał mocno, ponieważ to był peeling solny. E, kosztował dziesięć złotych, więc e, jak na te peelingi, które są tam, nie wiem, inne. E, czy z Farmony, a, z Farmony na przykład Tutti Frutti kosztuje szesnaście. E, to było naprawdę bardzo fajne. E, dalej mamy Malwa, krem do pięt spękanych. E, działał jak inne kremy na rynku, e, ale strasznie śmierdział, więc, e, więc przy, tak może bym go jeszcze kupiła, ale za to, przez to, że tak śmierdzi, na pewno go więcej nie kupię. E, X X L Luxia Fresh Green Apple, płyn do kąpieli. Fajnie pienił się, fajnie pachniał. Jest też dużo innych zapachów z Luxii, jakiś tam e, jagodowy, jakiś tam e, pomarańcza z czekoladą, jakieś tam ciastko cytrynowe. Na pewno odkupię któryś zapach, bo naprawdę strasznie, strasznie lubię te płyny. Kosztują tylko dziesięć złotych. Maseczka regenerująca z glinką brązową z Ziai. E, te maseczki bardzo fajnie na mnie działają, więc na pewno je kupię. Kosztują chyba około złoty pięćdziesiąt. E, dezodorant z Isany przeciw, e, przeciw e, białym śladom. E, fajnie działał, kosztował chyba z pięć złotych. Naprawdę bardzo fajny. Tutaj mam jeszcze drugi dezodorant. E, Nivea Angel Star. Jak wiecie, ja byłam wielką fanką Nivei i, i tak jestem ich fanką, ale teraz przeszłam, jak wiecie, na sztyfty e, z Rexony i z Lady Speedstick, więc na razie zostanę przy tych sztyftach. Zmywacz z Bee Beauty, zmywacz do paznokci z lanoliną i gliceryną, nawilża, zmiękcza skórę wokół paznokci, nie zawiera acetonu. E, fajny, nic złego mi nie robił, zmywacz jak zmywacz. I drugi zmywacz, który bardzo lubię, który wiecie, że na pewno odkupię. Isana, e, ten migdałowy, no bardzo lubię, e, bardzo fajnie też natłuszcza moją, choć on jest acetonem, to moim zdaniem on na, natłuszcza płytkę i, i skórę wokół e, paznokci i naprawdę bardzo Wam polecam.
Dalej mamy dwa produkty e, z tej firmy Boomfil, które Wam pokazywałam, balsam, który był beznadziejny. Tutaj mam żel, który był e, fajny, fajnie pachniał, ale nic szczególnego. Nie wiem, przybliżę. Nie tą stroną. Mm. Przybliżę Wam. I mam tutaj z tej samej firmy Body Scrub, który dla mnie to był normalny żel, też nic takiego. Zresztą te produkty można tylko kupić w jak takiej paczce, więc oddzielnie i tak nie kupicie tych produktów. Bionawilżający krem do cery tłustej mieszanej z białą herbatą z ziai. Jak wiecie, ja dość długo używam tego kremu, wspominałam Wam w ulubieńcach, nie zapychał mnie, fajnie się, fajnie działał jako baza pod makijaż i naprawdę był fajny. Jest tyle kremów teraz na rynku, że raczej pewnie go w najbliższym czasie nie odkupię. Teraz jestem wielką fanką tego kremu z Nivei i go na pewno odkupię. Przepraszam. Krem z Isany e, z kwiatem pomarańczy kosztuje pięć złotych. Jak wiecie, ja bardzo lubię te kremy z Isany i zawsze do nich powracam. Już się zbliżamy do końca. E, mamy tutaj matująco, nawilżający, nawilżająco matujący krem z Under dwadzieścia. E, był fajny, rzeczywiście matowił tą skórę, ale dla mnie produkty z Under dwadzieścia w ogóle nie mają się cena do jakości, ponieważ ten krem kosztował, nie wiem, z dwadzieścia złotych, a dla mnie to jest po prostu trochę drogo jak na taki krem, który, który fajnie matuje, a nic, nic więcej nie robi. Dalej mamy z Joanny Naturia peeling myjący z grejpfrutem. Ja uwielbiam te peelingi, po prostu są tanie, fajnie, e, jeszcze jakoś tak bardzo nie zdzierają tej skóry, ale jak na cenę są genialne. Bardziej zdzierający jest peeling z Joanny, e, czy z tej samej serii, tylko kawowy, e, ale on jest raczej na zimę. Ten zapach e, grejpfruta jest po prostu e, śliczny, jak e, prawdziwy grejpfrut pachnie i jest naprawdę no e, zarąbisty. Na pewno odkupię. E, dalej mamy e, dwa mm, szampony z barwy ziołowej, pokrzywowy i skrzyp polny do włosów wypadających i do włosów przetłuszczających się. I tu muszę się chwilę za-, nie wiem, przybliżę wam to. Tu muszę się chwilę zatrzymać, ponieważ e, fajnie odświeżały włosy, mogłam ich nie myć tam przez jeden dzień e, czy dwa. Są tanie, bo kosztują około trzech złotych, ale po pierwsze e, opakowanie jest... Mm, no takie widzicie, tu jest w ogóle, to jest całe już brudne. E, jest takie opakowanie, szamponu się wylewa za dużo, przez to on jest niewydajny. Ten szampon starczy mi na jakieś dwa tygodnie, więc trochę mało. On tu ma w ogóle dwieście pięćdziesiąt mililitrów. E, I największy mankament, po prostu strasznie, strasznie ten szampon plącze włosy. Nawet e, moja odżywka nie mogła sobie z nim poradzić, więc z nimi poradzić, więc e, raczej do nich nie wrócę. E, I tutaj próbeczka peelingu z... <laughs> Przepraszam na chwileczkę.
O, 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 nie ma go. Dobra, no nie wiem, gdzie on teraz jest, ale luzik. E, był to e, próbka peelingu z Biodermic, takiego zielonego. Nie zdzierał jakoś super. Znaczy peelingu do rąk, e, nie zdzierał jakoś super, e, ale, ale był ok, a raczej bym go nie, nie odkupiła. I jeszcze miałam tutaj, tylko też mi gdzieś się zagubił, próbkę e, kremu na, no, na noc e, oliwkowego do twarzy. E, go użyła, używała go ja, moja mama. Przepraszam, że się tak tutaj gibi, ale po prostu chciałam się teraz przesunąć. E, mama powiedziała, że nic szczególnego, wiadomo, że to była próbka i nie możemy jakoś w stu procentach powiedzieć coś o tym kremie, ale był ok. I została mi tutaj kolorówka. E, cztery rzeczy. Po pierwsze Bell Airflow. E, jeszcze tutaj zostało, może myślicie, że tutaj coś jeszcze jest, ale zostało mi tylko na ściankach. Spróbuję wam jeszcze i nie umiem po prostu tego wyjąć. Spróbuję wam coś jeszcze tutaj pokazać. Jaki to był kolor. Bardzo fajny, taki delikatny róż. Aplikator też miał e, bardzo taki fajny. Ja byłam z tego błyszczyka bardzo zadowolona, pewnie jeszcze go kiedyś odkupię. I trzy tusze do rzęs. Po pierwsze Miss Sporty Fabula Lash. Słuchajcie, wy mi napiszcie na dole, bo ja nie wiem, czy to się czyta e, Fabula Lash, czy, fabu, czy Fabulous Lash. Ja po prostu nigdy nie umiem tego słowa przeczytać, więc napiszcie mi po prostu na dole, jak to się czyta, żebym z siebie kretynki nie robiła. E, ten tusz ma taką wygiętą e, szczoteczkę. Na moje, na moje krótkie rzęsy działał bardzo fajnie, podkręcał, wydłużał i ja byłam z niego bardzo zadowolona. Kosztuje około dziesięć złotych. Dalej Extreme Lashes Vibo Volume Mascara. Jak wiecie, jest to jedna z moich ulubionych maskar. E, fajnie wydłuża, zagęszcza, rozdziela, pogrubia i naprawdę jest bardzo, bardzo fajna. Na pewno ją kiedyś odkupię. Że ją miałam chyba około pół roku i nic się z nią, z nią nie stało. I dalej mm, The Falsies Volume Express e, maskara, która ma chyba rok. A i tak się nic z nią nie stało, więc e, super za jakość. E, Maybelline ma taką fajną też wygiętą szczoteczkę, fajnie podkręcała, fajnie wydłużała, ale raczej tej wersji e, nie odkupię. Wolę te żółte. I co? I to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie, piszcie, jakie byście chcieli e, filmiki i na pewno postaram się je zrobić. I co? I do zobaczenia, pa pa!